O której się spotykacie. Jeszcze nie wiem. Nie spieszy mi się. Ale lepiej już pójdę. Nie wiem. Jak chcesz? Mam iść? Jak musisz? To twoje mieszkanie. Dlatego nie muszę wychodzić. Zrozumiałem. Nie wyrzucę Cię. Nie chcesz, żebym został. A ty chcesz? Tego nie powiedziałem. Ja też nie. Mam iść? Jak chcesz. Idę. To idź. Dobra? Dobra. To... Do zobaczenia. Dzięki za zaproszenie. Słaby początek. No. Tak.